A, co się stało? Czemu tutaj leży martwy SCP-096? No może ja go zostawię tu, gdzie leżał. Okej, z tego co wiem, to to jest ta nowa pizzeria. Okej, te animatroniki to się nazywa Toy Freddy, to Toy Bonnie, a to Toy Chica. Co jest? Co to jest? To co wiem, to chyba jest Toy Foxy, ale czemu jest taki rozebrany? No nie wiem. <laughs> Jakie oczy. Dobra, może schowam tego SCP-ka do kieszeni. Okej, tutaj są. A, dobra. Te zasady. Dobra. Nie biegać. Chwila. No kicking. Zapomniałem, co to było kicking. Nie krzycz. Sprzątaj swoją bieliznę. Co? Nie wiem, dobra. Nie pchaj animatroników. Co? Czekaj chwilę. Nie resp jakichś strażników, żeby być bezpiecznym. What the? Dobra, nie wiem. Tu Freddy Fazbear Pizza is not Ja dobra, nie chce mi się tego czytać. O, to chyba jest ten Toy Foxy. On wygląda, jakby był kobietą chyba. Chwileczka. No, ten Toy Foxy to chyba jest jakaś kobieta, dobra. Nie wiem. O, a tutaj jest ten Balloon Boy. Słyszałem o nim kiedyś. Dobra. Tutaj są, o ile się nie mylę, kible, ale nie wiem gdzie, no dobra. Okej, co to jest? O. Misiu. Golden Freddy. Taki. Okej, o, tam jest moje biuro. Okej, tutaj coś pisze. To chwileczkę. Zostawię sobie go tu.
A to co? Press your use key on the phone for instructions on how to play this map. Dobra. Pokój bezpieczeństwa, czyli co? Mam się, dobra, czyli jak rozumiem, na przykład przyjdzie do mnie Toy Chica i ja się muszę tu chować, dobra. Się miałem pytać w ogóle, dlaczego tu nie ma drzwi, którymi można się chronić, ale jak zobaczyłem tu ten pokój bezpieczeństwa, to dobra. Ale ciemno, dobra. Z tego co wiem, praca się zaczyna w Parts and Service Room. O kurde, co to? Co za animatroniki? Jezu. O ile się nie mylę, to to jest Bonnie, to jest Chica, to Freddy, to Golden Freddy, a tam jest Foxy. Ale czemu? Chwileczka. Old Animatronics. Dobra, czyli stare animatroniki, ale coś się z nimi stało. Dobra, nie wiem. Misfits. I tu jest też Golden Freddy. To nie powinien być w Old Animatronika? I nie, i Toy Animatronics, dobra. Czyli tak, tutaj jest Freddy, Bonnie, Chica i Foxy. Nie wiem, kto to. Chyba mówili mi chyba, że to jest marionetka. To nie wiem, kto to. Jakiś dziwny uśmiech ma. To Balloon Boy. To jest chyba, o ile pamiętam, Balloon Girl. To jest Golden Freddy. To Toy Freddy, Toy Bonnie, Toy Chica i Toy Foxy. Mówili mi, że Toy Foxy to też inaczej Mangle. No dobra. To chyba ja mogę brać. Co to jest? Mówili mi kiedyś, że to jest jakiś endoskeleton. I że te animatroniki mają w sobie te endoskeletony. No dobra. Okej, to ja myślę, że mogę w sumie zaczynać. Chwila. Czy oni są w ogóle żywi? Bo nie mogę tu kliknąć. Ej, o... Chwila. Chica... Bo oni wszyscy nie żyją. I co się z nimi stało? Tylko mają otwarte... Ja nie wiem. Ale oni wszyscy nie żyją. Co jest pytanie? Dobra, nie wiem, to ich odpuścimy. Ale ja chcę to. O, dobra. I jeszcze to. Okej. To ja idę do mojego pokoiku. Ale ta pizzeria jest fajna w sumie. Dobra. Okej, tutaj mam... Okej, tutaj mogę świecić. O, dobra, to się wyłącza samo. Okej, tutaj są te stare animatroniki. Tam widzę Chica i Freddy'ego.
Chyba słyszę Toy Foxy'ego. Co to jest? Czy to jest Toy Bonnie? Aż pójdę to zweryfikować. Nie, dobra, boję się. A tu nie ma drzwi, które można zasunąć. A ja nie klikałem tu. O właśnie. Wszędzie czysto, a w tym też czysto. Nie, ja wolę mieć tak latarkę. Nie, nie, ja się chowam. Ja się boję. Coś tu się dzieje. Dobra. O, mops, kurwa. Dobra. No nie będę na siebie uwagi. Aha. Nie wiem, czemu tu jest ten gnom. Dobra, nie. Ten dźwięk jest straszny, ja się go boję. Dobra, ja chyba... Ja sobie tu stawiam jakiś fotelik. Tylko gdzie ja to mam? O, dobra, na przykład kanapę. Co to za dziwny dźwięk? Dobra. Dobra, ja zaraz się barykaduję, skoro tu nie ma spokojnie, skoro tu nie ma jak drzwi zasunąć, bo tu przecież drzwi nie ma. Okej, dobra. Szybko wyciągam z kieszeni. Okej, to i to, jestem bezpieczny, dobra. Okej, ja wezmę tego gnoma. Chodź, gnomie, będziesz mnie bronił. Cześć. Co za gnom. Nie chce mnie bronić. Okej. Kurde. Dobra, ty będziesz tam, mój Golden Freddyku. Mogę wziąć przycisk? Mogę.
Dobra. Okej, chyba jest wszystko git. Tam coś jest? Nie. Ale się to wszystko tłucze. Dobra, usunę to wszystko. Nie, ja się boję. Ja się boję, to jednak ma tu zostać. Okej. Kurde, usunąłem sofę. Okej. Czy to jest marionetka? Wolę starą pizzerię. Co będzie jak wyjdę? Jednak wolę tu. Ona tam jest! Dobra, poszła. Boże. Nie, ja tu zostaję. Ja się boję. Przygotuję sobie łóżko. Dobra, usunę to wszystko. Bo zbyt bardzo hałasuje. Że ja mam kurde czasem se tam. Nie, on tam dalej stoi. Ona znaczy. Ja w ostatnim odcinku kurde Haksa pokonałem. Chcecie tego samego? Bierzcie go. Dobra, nie, bo tu jest Chica. To i Chica. Ja se tutaj.
To ona powiedziała hello? Czy to... To i Freddy. Kto to mówił hello? Ona? Czy ten Balloon Boy? Pewnie Balloon Boy. Bo Balloon Boy ma taki... Bo to był taki dziecięcy kurde głos brzmiał. Okej. Dobra, to świetlę sobie ten pokój, co mi tam. Światło. Okej. Żeby mi było lepiej, to sobie rozświetlę ten pokój. Nie! Dobra, Mangle tam był. Okej. A, inny materac wziąłem. No dobra. Okej, jeszcze tylko ostatnia rzecz i mogę wyjść. Gdzie to tylko było? Half-Life 2? Tak. O nie. Dobra, jednak jeszcze nie mogę wyjść. Nie światło. Kolor. Co jest? Moje łóżko ma okres. Czemu ja jej nie widzę? Nie mam zapalonej latarki. O Boże. Szczerze, naprawdę wolę starą pizzerię, bo tam przynajmniej można było zasunąć drzwi. No dobra. Dobra, nic tam nie ma. Popatrzę sobie na kamerę. O nie! To i Chica tu jest. Dobra, na stage kurczę nikogo nie ma. Te animatrony dalej tu siedzą, czyli są pewnie popsute. Ale ja chcę tu. Ale ja nie chcę Parts and Service, kurde. No. A jak dam tu? Co kurde? Nie.
Ja wolę tak świecić. Co to jest? Aha, to jest ten gnom. Tam. Co ja właśnie dotykałam? Dobra, nie wiem. Okej, mam pomysł. Kurde. Znaczy nie mam pomysłu, tylko muszę iść do kibla. Głupi gnom. O, cześć. Cześć, Chica. Dobra. Może już zostanę w tym kiblu. Zamykaj się. Okej. O nie. Moja kupa się dymi, co? No dobra, chyba już. O nie, chyba to już Freddy mi wszedł do pokoju. Najgorzej. O nie, to i Chica. Au! Mangle mnie zabił. I teraz prawdopodobnie tu będzie moje ciało leżeć przy kiblach. Znów myślałem, że tam coś się rusza, ale nie. Dobra. No kurde, te kamery nie współpracują. Ja nawet nie klikam. W tym momencie i tak wszystko widzę, tylko ten muszę oświetlać. Pójdę sobie na zwiady, a co, bo mi się nudzi. Wiedziałem, że przy kiblach będzie moje ciało. Okej, o, tu Freddy się ma. Jest tu... Dobra, Balloon Boy tu siedzi dalej. Okej, tu, z tego co wiem, jest marionetka. Czemu ja to zrobiłem? Okej. Dobra. No. Mam pomysł. Co jakbym się przebrał w jakiegoś animatronika na przykład? Aha. Dobra, haksem ich.
Czemu monitory nawet nie działają? Ała!
Siema.
Zabiłem się haksem. Muszę iść po moje ciało.
Chodź na chwilę, no właśnie.
Dobra, wezmę te moje dwa ciała. Kurde, tu i Chica tu jest. <laughs> Jak ja teraz przejdę?
Zenek, co? No.
Dobra, to będzie jedno moje ciało.
No.
A tu będzie moje drugie ciało.
Ale czekaj chwilę, co? Co?
Ja będę musiał tu kurde czekać, aż Chica se przejdzie.
Nie wiem.
Chyba że przejdę wentem.
Ale.
To ja se wentem przejdę. Kurde, akurat ona teraz jest w wencie.
<laughs>
Halo? Dobra, jest dalej? Jest. O, dobra. A ja nie mogę na razie wyjść, dobra. O, już jej nie ma, dobra. To ja szybko se przejdę wentem. Okej, tu są moje ciała. Jedno ciało będzie blokowało tego wenta.
Szymon i Prole proponuję zagrać w Lola.
Dobra, za chwilę sobie...
Szymon i Prole proponuję zagrać w Lola.
Dobra, za chwilę ten no. Dobra, nie. Kurde.
No w Lola.
To chwilę poczekam, aż Mangle sobie pójdzie.
No złamane.
O, to i Chica jest na scenie, dobra.
Adam, gramy w ligę.
No i idź sobie. Tu nikogo nie ma.
No właśnie, kto gra w ligę, chodźmy Adam niżej.
Oh shit. Aha, nie, dobra, niewidzialne są.
No, dzień dobry.
Już myślałem, że zniknęły.
Ej, bo musimy zagrać teraz, bo ja o 14 jadę.
Albo nie, dobra. To ja mam pomysł.
Słuchaj.
Drzwi będą takie, o. Żebym mógł trochę więcej sobie widzieć.
Co?
Mhm.
Czekaj.
Chwileczkę.
A widzisz moje NFT? To jest moje profilowe.
Teraz jak mam latarkę, to kurde tak widać, ale dobra. Gdzie moje drugie ciało? Jest, dobra.
Nie, nie robicie streama, tylko odpalamy ligę, ja zakończę, znaczy o 14, nie wiem, czy się pojawi Adam.
Moje drugie ciało będzie blokować tego wenta.
Okej.
Mamy 40 minut na zagranie rundy. Ja gram Timo. Nie, ja gram Echo. Mhm.
Czemu te kamery nie chcą współpracować?
No tak.
Okej. Na stage'u? Nie ma nikogo na stage'u. Tu? Tutaj jest ten music box z marionetką. Tu! O, to i Freddy. A pójdę sobie do niego. Albo nie, dobra. Nie chcę jednak, dobra. Dobra.
Zero.
Już się bałem, że to jakaś tu chica jest czy coś, dobra. Tu coś jest? Nie. Tu powinien być mangle. Nie, muszę tak sprawdzić. O, cześć. Nie, no dobra, bo ja tu będę z tym sprawdzał. To chwileczkę. Bo ja tu będę z latarką, kurczę, sprawdzał, więc to muszę niestety jednak tak zrobić.
Siema, jestem gram w ligę.
Okej.
Siema, Krzysiek.
Dobra, jest godzina piąta, dobra, piąta jest. Za chwilę będzie git. Okej, mogę wyjść. Dobra.
Szymon, ej, znaczy nie Szymon, Adam, wiesz, co powiedział dzisiaj?
Pokój bezpieczeństwa.
Ja mu mówię, chodź na pole, a on mówi, nie idę na pole, gram w ligę.
Okej.
Ja do niego mówię...
Co? Jakim cudem?
<laughs> Ja do niego mówię, że za niedługo to on będzie musiał się w basenie kąpać, bo się wanny nie zmieści.
Aha. Czy ja słyszę gdzieś tutaj Foxy'ego? Tam jest.
Właśnie, za chwilę będziesz to jak Dream, że się nie zmieści nawet w telefonie.
Chyba już go jednak nie ma.
Co to jest Breglicki?
O nie. Nie, no nikogo nie ma. Dobra, w tym będzie na razie czysto. W tym też. Tam też czysto. Dobra, drzwi są. Okej. O kurde!
Szybko, bo papet tu jest. Dobra. Nawet nie było tego ten. Że papet wyszedł. To o co tu chodzi? Dobra, znikaj, bo... Dobra, Mangle, znikaj, bo ja chcę na chwilę się przejść do Parts and Service.
Poszedł udawać Gremlinskiego. Gremlińskiego.
Kurde, co to w ogóle za dziwne odgłosy? Takie się oni ulatniają jakieś. Właśnie takie.
A że Jitter ostry nie i tak.
Dobra, szarża! Chwila. Szarża! Au.
To jest creepy.
Dlaczego to się zamknęło? Co? Co? O nie, Balloon Boy mi wlazł do pokoju, teraz nie będę mógł latarki używać z tego co wiem. Tak? Ty chamie. Dobra, skoro taki jesteś, śmieciu, to ja też taki będę. No, zadowolony. Teraz gramy według moich zasad, a nie twoich. A teraz wypadł stąd. Wychodzimy bardzo grzecznie. I odkładam cię na miejsce. No, kurde, śmieciu. Moją latarką idę i tak mogę świecić. Chociaż tu!
No właśnie, weź Facebooka ogólnie i odpal tego TikToka.
Bye, śmieciu.
Odpal tego TikToka, którego Natalia wysłała na chyba tydzień, to mi się tego nie pokazuje. Chciałem to zobaczyć.
A gdzie jesteś gruby? Ty balon śmieciu. Dobra, na suficie. Idziesz na sufit. Albo dobra, na ścianę. I... Okej.
Jak ja to odpalę, to niestety nie prawdziwa strona.
Zobaczę tylko, czy serio są żywi. Dobra, podniosę ich głowę.
Chyba. Tak samo mi się wydaje.
U niego opada, czyli on jest pewnie nieżywy. A ona? Ona też mi się wydaje, że jest nieżywa. Dobra. On też myślę. Dobra. Foxy?
Foxy chyba też jest nieżywy, dobra. Ostatnia szansa, może Golden Freddy jest żywy? O! Nie, dobra. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn. O ja cię, już koniec. To wyłączam to. No wyłącz się, ty śmieciu. Dobra, trudno. O nie. Mangle. Serio? Dobra, ale już jest szósta jem przecież. Nawet na zegarku sprawdzę. No jest szósta. Dobra.
Jak
No idź stąd, ty manglu głupi.
nie przyjdzie po lekcjach, to nikogo nie będzie widział.
Dobra, polazła. Okej. Okej. A teraz do domu!